W czwartym filmie z Madery zabierzemy Was do magicznego lasu mglistego koło Fanal oraz w okolice klimatycznego miasteczka São Vicente. Przejdziemy także mniej popularną i niezwykle ciekawą lewadę rozpoczynającą się nad São Vicente.
Dziś naszym głównym celem są lasy wawrzynolistne. Jedziemy do Fanal. Jedziemy od strony São Vicente i tam dokładnie, dosłownie po drodze jest bardzo fajny punkt widokowy z bardzo charakterystyczną skałą i zaraz wam go pokażemy.
Na tym punkcie widokowym zobaczycie niezwykłą formację skalną wyłaniającą się z oceanu. I w sumie nic więcej. Jest to dobry przystanek na dosłownie chwilę w drodze do lasu mglistego. Warto zatrzymać się także troszkę wyżej, przy huśtawce z widokiem na wybrzeże. Bez problemu dostrzeżecie ją z drogi w kierunku Fanal.
No i co teraz?
Jak to? No?
Kto ma pierwszeństwo? Ale tu wieje złem. Dojechaliśmy do magicznego, wiecznie wilgotnego lasu Fanal. Zastanawiamy się, czy wychylić głowę. Czekam na Czy nam ten wiatr nie urwie.
Nie no, wychylamy.
Ale wychylamy, chyba tak, wychylamy i idziemy zobaczyć, no. Chyba dużo czasu tutaj nie spędzimy, bo warunki nie są optymalne do tego nawet, żeby się poruszać. Więc spróbujemy coś uchwycić i tyle. Lecimy dalej.
Kilka kilometrów wcześniej na wybrzeżu świeciło słońce, była piękna pogoda, a tutaj wieje złem, <laughs> pada deszcz. Jesteśmy na wysokości około 1150 metrów. Właśnie na takiej wysokości na Maderze rośnie las wawrzynolistny. Jest to las pierwotny i ten las znajdziemy w niewielu miejscach na świecie. Przede wszystkim na wyspach Makaronezji, a także w Maroku. No i w Maderze to jest jedną wielką atrakcją. Najlepiej tutaj przyjechać właśnie, kiedy taki jest dzień bardziej pochmurny. Te lasy nazywane są także lasami mglistymi. Właśnie dlatego, <laughs> że tutaj bardzo często jest mgła i ta mgła dodaje bardzo dużo uroku.
Czekam na was.
Podsumowanie na gorąco prosto z samochodu. Las wawrzynolistny jest niesamowity. To miejsce jest fantastyczne, pełne takiej aury tajemniczości. Wyszliśmy z samochodu, od razu zobaczyliśmy takie powyginane w fantazyjne kształty drzewa. No i z każdym krokiem pojawiały się nowe okazy. Niektóre drzewa liczą kilkaset lat, ponoć nawet są tutaj takie drzewa, które pamiętają czasy sprzed odkrycia Madery. A sam las został w 1999 roku wpisany na listę UNESCO. Jest to miejsce wyjątkowe. Warto przyjechać właśnie tutaj do Fanal. Fanal jest położone na wysokości około 1150 metrów. Lasy wawrzynolistne rosną od 1100 metrów i w tym miejscu właśnie są najciekawsze, najpiękniejsze okazy. I jednym z nich jest drzewo wiedźma. Znajdziecie je oznaczone na nawigacji, więc warto tutaj sobie pospacerować, zgubić się pomiędzy drzewami, ale polecamy także odnaleźć to jedno drzewo, bo faktycznie ono przypomina czarownicę. Jadąc tutaj spodziewaliśmy się, że pogoda będzie niezbyt przyjemna, ale przyznamy, że troszkę nas rzeczywistość niemile zaskoczyła. Na wybrzeżu było słonecznie, był wiatr, ale było przyjemnie. Przejechaliśmy kilkanaście kilometrów. No i tutaj pada deszcz, deszcz zacina poziomo. Jest bardzo duża wilgotność, temperatura niby jest 10 stopni, ale odczuwalna jest dużo niższa, więc jeżeli tutaj się wybieracie w okolice Fanal, to koniecznie weźcie kurtki przeciwdeszczowe i ciepło się ubierzcie. No i oczywiście warto tutaj też przyjechać właśnie wtedy, kiedy jest gorsza pogoda, bo wtedy ta mgła jest najbardziej intensywna, najbardziej tajemnicza i najbardziej urokliwa. Jesteśmy w São Vicente, w którym zatrzymaliśmy się na 3 noce. I musimy przyznać, że to był znakomity pomysł, dlatego że to miejsce jest po prostu świetnie zlokalizowane, blisko jest stąd do większości atrakcji na północy wyspy, blisko jest też do wielu lewad. My właśnie wróciliśmy z lasu Fanal.
A teraz pokażemy Wam fajny punkt widokowy na miasteczko.
W São Vicente warto podjechać tutaj do kapliczki. Podjeżdża się prawie pod samą kapliczkę, trzeba później przejść kilkadziesiąt schodków, ale droga jest bardzo prosta. A to miejsce jest także świetnym punktem widokowym na całą dolinę São Vicente.
Można powiedzieć, że Madera to jeden wielki ogród botaniczny. Klimat subtropikalny wyspy tworzy idealne środowisko dla wielu różnych gatunków, w tym licznych roślin endemicznych. Koło wielu z nich nie sposób przejść obojętnie. Są naprawdę piękne i wyjątkowe, a te, które tutaj widzicie, znajdują się przy restauracji, do której właśnie idziemy. Jesteśmy w restauracji Labrador w São Vicente. Jest to restauracja chyba z najpiękniejszym widokiem w całym miasteczku. Jest tu taras, z którego rozciąga się przepiękny widok na całe São Vicente. Zjedliśmy bardzo dobrą, treściwą zupę rybną, a na danie główne zamówiliśmy ośmiornicę. I ośmiornica jest tutaj duszona w cebuli i papryce. No jest znakomita. Wczoraj też jedliśmy ośmiornicę w innej tutaj lokalnej restauracji, też była pyszna. To jest zupełnie inna. No i też rozpływa się w ustach. Jest, no tutaj możemy zdecydowanie tą ośmiornicę polecić. Jest naprawdę znakomita. Czuć, że była duszona w tej cebulce i papryce. Ma taki delikatny posmak paprykowo-cebulowy. No coś wspaniałego. Zatrzymaliśmy się tutaj w takiej wiejskiej agroturystyce. Jest tylko kilkanaście pokojów, ale miejsce jest bardzo przyjemne, położone tak naprawdę tak troszkę na uboczu. To jest jeden z budynków gdzieś tam za moimi plecami, później jeszcze tam wam troszkę pokażemy. No i śniadanie, które tutaj mieliśmy, było genialne. Awokado z ogródka, sałaty z ogródka, banany, pomarańcze, wszystkie <laughs> warzywa i owoce, które dostaliśmy na śniadanie i też mogliśmy sobie wziąć dzisiaj na szlak, pochodzą właśnie z tego ogródka, więc no naprawdę było pysznie. Ta agroturystyka ma także własne drzewka awokado. No i na śniadanie objadamy się tym awokado. Jemy lokalny chlebek posmarowany grubą warstwą takiego kremowego awokado. Ono jest niesamowite, jest rozpływające się w ustach. Po prostu tak dobrego awokado. Nie pamiętam, chyba w Meksyku jedynie takie jedliśmy, ale to jest fantastyczne.
Jest szansa. No ja dodam od siebie, że dzisiaj sobie nie żałowałem tego awokado i chyba zjadłem 3, grubo posmarowałem kanapkę. No bardzo mi smakowała jajecznica z awokado. No takiej kombinacji no dawno nie jadłem. Tutaj awokado rośnie na drzewach, tak? Więc po prostu wystarczy po nie sięgnąć i już je mamy.
A nasz pokój jest dokładnie tutaj, tam jest nasz balkonik. Z ogrodu i tarasu widzimy oczywiście najbardziej charakterystyczny punkt São Vicente, czyli taką kapliczkę. Byliśmy w niej dzisiaj i wam też polecamy tam się udać, dlatego że to jest też świetny punkt widokowy na dolinę. W São Vicente znaleźliśmy taki lokalny bar, który nazywa się Poncha de São Vicente i idziemy spróbować tutejszej ponczy. Poncha to jest najbardziej znany koktajl z Madery. Idziemy spróbować.
Tak oto wygląda tradycyjna poncza. Podawana jest w takich małych kieliszkach. No i czym jest poncza? To jest taki koktajl na bazie destylatu alkoholowego z trzciny cukrowej. Nazywa się on Aguardente de Cana. On produkowany jest tutaj na Maderze. No i do tego dodaje się miód, cukier trzcinowy i najczęściej albo sok z cytryny, albo sok z pomarańczy. To są dwie najbardziej tradycyjne poncze i właśnie takie zamówiliśmy, ale oprócz tego można spotkać także inne dodatki. Próbujemy, ta poncza jest dosyć mocnym alkoholem, ponoć ma nawet 30%. Pachnie naprawdę ładnie. Pyszno. Taka przyjemna, rozgrzewająca. Mamy dzisiaj, jest w sumie ciepło, ale dosyć wilgotno, więc na taką pogodę to jest idealna. No i jeżeli jesteście na Maderze, to koniecznie trzeba spróbować poncze, to jest lokalny dream. Zdrowie. Muszę przyznać, że poncza cytrynowa smakuje mi o wiele bardziej, jest świetnie skomponowana, a i tak ta pomarańcza troszkę może tutaj brakuje tej kwaskowości cytryny, która równoważy słodycz miodu i cukru trzcinowego. Nam bardziej smakuje jednogłośnie poncza z sokiem z cytryny.
Wchodzimy na lewadę PR16 zlokalizowaną nad São Vicente. Położona jest ona na zboczu płaskowyżu na wysokości około 600 metrów. Lewadę poprowadzono przez malowniczy las wawrzynolistny z bujną egzotyczną roślinnością. Na początku trasy zobaczyć można sosny nadmorskie i eukaliptusy. Duża wilgotność i liczne strumyki podkreślają soczystą zieleń tej roślinności.
Ciekawe jest to, że to drzewo za mną, im wyżej się pnie, tym jest bardziej łyse, a na dole i pod nim widać taką porozrzucaną korę i też jest ciekawe to, że tą korę widać na innych drzewach, która tak wisi jak jakaś lina.
Na gałęziach.
To jest drzewo eukaliptusowe. Eukaliptus co roku zrzuca korę i jest to naturalny proces. Zrzucając korę, zrzuca także wszelkie mchy, porosty, grzyby i pasożyty, które mogą tam się gnieździć. Także zagadka tych wszystkich korowych wisielców została rozwiązana.
Szlak prowadzi przez wodospad, więc nie mamy wyjścia, musimy przez ten wodospad przejść. A pogoda jest taka tajemnicza, aura tajemniczości, mgiełka. Woda skrapla się z drzew, chociaż deszcz nie pada. No to jest troszkę wilgotno, więc wyjęliśmy kurtki przeciwdeszczowe. No ale bardzo ciekawa jest ta lewada, jesteśmy tutaj sami.
Tutaj. Żeby był efekt skali,
Paprocie gigantusy.
to tak te paprocie wyglądają. No, otaczają nas z każdej strony. No piękne są. Jeszcze one mają taką soczystą zieleń od tej wilgoci, która tutaj panuje.
A ten szlak jest bardzo klimatyczny. Przed nami wodospad numer 3. Tym razem będziemy przechodzić za tym wodospadem. Jest takie przejście wydrążone w skale. Doszliśmy do wodospadu numer 4 i do tunelu numer 1. I chyba będziemy musieli zawrócić, bo przez ten wodospadzik suchą nogą raczej nie przejdziemy, pomimo butów z Goreteksu. A tutaj na tym szlaku, na samym końcu, taka ciekawostka, jest tunel o długości 900 metrów. No niestety my tam nie dojdziemy, dzisiaj pogoda nam nie pozwala, jest sporo wody, więc nie będziemy ryzykować. Ale woda jest tak uregulowana, że w tym miejscu poziom wody po opadach deszczu robi się bardzo wysoki. Dziś prawie się przelewa. Normalnie pewnie dzisiaj tego czwartego wodospadu nie ma i można tutaj przejść bez problemu, wejść do tunelu. No niestety, my zawracamy i wracamy do São Vicente i jedziemy dalej.
Także nie ma lekko tutaj. Co chwilę musimy pokonywać tą ścieżkę, bo tu jest mnóstwo wody. Tej wody jest praktycznie nawet i po kostki. Więc chyba to jest ponad naszą miarę. Także zawracamy. Przeszliśmy może 1,2 kilometra. Wracamy. Nie ma co się męczyć. Jak to powiedziała Natalia, safety first.
Udało się.
Po raz drugi.
<laughs> Po raz drugi się udało. Także uratowani. Już tutaj będzie z górki.
Szlak ma 3,9 km w jedną stronę. My przeszliśmy około 1,5 km. Dalej już się nie dało pójść suchą stopą. I też myślę, że nie doszlibyśmy do tego pierwszego tunelu, jeżeli nie mielibyśmy butów trekkingowych z Goreteksem, bo w zwykłych butach już dawno mielibyśmy na samym początku mokre stopy. No i jak to wygląda tutaj na mapie? Doszliśmy właśnie do tego miejsca. I tutaj jest pierwszy tunel, tu jest drugi tunel i tu jest ten trzeci tunel, który ma 900 metrów. No i ponoć on jest dosyć niski, więc my też moglibyśmy, my jesteśmy wysocy, więc moglibyśmy też mieć tam problem z przejściem prawie kilometra
Zgarbionym jak troll.
zgarbionym, skulonym. No ale chcieliśmy tam dojść. Dzisiaj są takie warunki, jakie są. Nie ma sensu ryzykować.
A ogólnie trasa jest bardzo ładna, bo idziemy lasem wawrzynowym. Można podziwiać roślinność. Gdzieś tam w tle słychać ptaki. No ta roślinność tutaj jest naprawdę przebogata. No i pięknie się prezentuje.
Nie powiedzieliśmy jeszcze o jednej atrakcji, którą oferuje ten szlak, a mianowicie widoki na São Vicente. Ponoć są spektakularne. My ich nie widzieliśmy, bo dzisiaj po prostu tutaj ten szlak spowijała mgła. Natomiast na te widoki się już napatrzyliśmy przez ostatnie 3 dni, bo spędziliśmy tutaj 3 noce i São Vicente gorąco polecamy. Także jako bazę wypadową bardzo urokliwe miejsce. Jest parę miejsc z pysznym jedzeniem. Nasza dieta na Maderze jest bardzo nudna, jemy cały czas albo jakąś ośmiornicę, albo kalmar, albo inne owoce morza. I teraz znowu zamówiliśmy taką porcję dla dwojga, ośmiornica z frytkami za 22 euro za pół kilograma. Na przystawkę zamówiliśmy lapas, czyli skałoczepę. Można powiedzieć, że to jest taka specjalność Madery. One podawane są jako grillowane i mają bardzo, bardzo ciekawy smak. Smakują oceanem. To trzeba to spróbować, zwłaszcza jeżeli lubicie owoce morza. Zamówiliśmy też smażone kalmary, były takie, jak być powinny. No i wreszcie danie główne to była ośmiornica grillowana, podana na ziemniaczkach i ta ośmiornica była genialna, naprawdę taka zrobiona w punkt. Więc jeżeli jesteście w São Vicente, to możemy wam polecić tą restaurację Kalamar i spróbujcie tutaj koniecznie właśnie tę ośmiornicę, jest wyborna.
Musimy przyznać, że ten sernik jest bardzo ciekawy w smaku. Sam w sobie jest bardzo delikatny. I tutaj główne skrzypce gra marakuja. Ona dominuje, czuć jej taką kwaskowatość z jednej strony, z drugiej strony taką słodką egzotykę. No i bardzo ciekawy efekt, bo te pestki marakui tak fajnie chrupią. Na początku zastanawialiśmy się, co to jest, ale tak, to są te pestki, one tak fajnie chrupią między zębami. Bardzo ciekawe ciasto, więc jeżeli jesteście w okolicy São Vicente, widzieliśmy to nie tylko w tej knajpie, ale także w innych knajpach, to spróbujcie marakuja cheesecake.
Jeżeli zaciekawiliśmy Was naszymi opowieściami z Madery, zostawcie lajka, komentarz i subskrybujcie nas. Obejrzyjcie też nasze pozostałe filmy z tej pięknej wyspy.